Siemano, dziś w swojej kuchni. Dzisiaj Wam pokażę właśnie, jak wiecie, po mojej <clears throat> takiej głodówce dobrze sobie zrobić e, smoothie warzywno, lekko owocowo. Ma więcej warzyw i Wam pokażę właśnie, co można zrobić fajnego. Tu mamy właśnie takie coś. Cyk. I to wszystko do blendera. Dodajemy wody, możecie dać wody kokosowej, zwykłej wody, trochę soli do wody i blendujemy i mamy kurkuma, imbir, burak, yy, ser naciowy, yy, jarmuż, cytryna, imbir, kurkuma, marchew i szpinak. Do tego możecie sobie na przykład dodać awokado, czy pestki dyni, czy różne, ale ja nie mieszam właśnie e, tłuszczy jak na razie, ale zazwyczaj tak robię. Teraz zaczynam coś innego, więc można oleju kokosowego, no dużo, dużo fajnych rzeczy, których lubicie, nie akurat. Do tego daję właśnie odrobinkę tego soku z bardzo dobrym składem. Ma, bardzo dobry jest, odrobinę, nie? I do tego mam siedem różnych takich grzybów y, mielonych, gdzie naprawdę głowa po tym to pracuje wyśmienicie, wyśmienicie. Ale to wystarczy troszeczkę, nie? Szczyptę, nie? I tyle. Bardzo, bardzo. Więc polecam wszystkim takie różne smoothie. Zdrowa żywność, nie? Odbudowująca to wszystko, to co się wypije, to co mamy tu, to naprawdę pijesz to i cztery pięć godzin nie musisz jeść, bo to ci wszystko uzupełnia. Wa- wapno, kurde, witaminy, no wszystko, nie? Co jest możliwe. Więc naprawdę polecam i czekajcie na inne, nie? Jakieś moje specyfiki, które naprawdę odżywiają ciało, nie? I człowiek się może czuć, nie musi jeść, nie wiadomo co, nawadniać się, pić takie rzeczy właśnie. Ale jeszcze dodam, powiem Wam, że olej z czarnuszki, odrobinkę, tylko odrobinkę, że się lepiej może przyswoiło i pasożyty to wszystko pouciekało, nie? Więc dzięki za oglądanie. Lecimy dalej, nie? I zapomniałem, bo dodałem tutaj jeszcze grzyby. Swojej suchej nazbierałem, więc dodałem, żeby dużo żelaza było, nie? Bo to jednak Minerałów. O, jeszcze dodam szczyptę soli. Zawsze dla podbicia i żeby był kwaśno, słodko, kolorowo, zdrowo, nie? Na razie. A tu mam właśnie taki inny specyfik. Też interesujący dzik, dzikość. Ja to dziki nazywam taki, więc mam po... No takie właśnie coś. Tu jest miks różnych kwiatów. Kwiatów z drzew, kwiatów e, z podwórka, gdzieś, gdzie jest czysto, gdzie nie ma jezdni i można sobie swobodnie zbierać, gdzie ludzie tam nawet nie chodzą. Takie właśnie zakomarki. I, i to sobie na, zbierałem. Zalałem wodą przygotowaną z cukrem albo miodem i zostawiam szczelnie na słońcu na parę dni i jest, już próbowałem, ile on ma, może cztery dni, to już jest naprawdę tak smakowe. Wystarczy łyczek i to go boom, nie, od razu. Gazowane i no czuję, ludzie, to naprawdę jest moc, nie? Warto sobie takie coś robić. Pozbierać, pyk, pyk, idzie sobie do torby czy coś. Później do domu, nawet to ja tego nawet nie myłem. To później przecedzę i do lodówki, czy tam do zimnego, chłodnego, chłodnej tej i do szafki, gdzie chłodno i w ciemności może sobie leżeć, nie? Tylko trzeba jednak sprawdzać, czy się nie, grzyb nie robi i czy nie jest już za bardzo sfermentowane. Ale kozak, nie? Więc jeśli jesteście zainteresowani, czekajcie na jakieś moje nowe pomysły, których mam ogrom i gdzie mogę się dzielić, nie? Bo e, dużo ludzi pyta, a tak zawsze ktoś może sobie e, coś urozmaicić, czegoś nowego spróbować i czuć się po tym dobrze, nie? Bo najważniejsze, żeby się czuć po tym dobrze, nie? Jakby nie patrzył. Więc do zobaczenia, siła z nami, pokój. Na razie, piona.